Awarion, awarion. Coś zwinęło. I nie samasz. Awaria. A rolnik ma podobno lekko. Spaliło napęd. Przypaliło. Zblokowało ją. Jakoś dziwnie. Chłopie, się dymi jak. Ona jest na wałku całym, nie? Łożysko może. Patrz, łożysko się pali. Tutaj na łożysku smar się zaczął palić.
Tutaj? Rozjebało tryby w środku.
W kosiarce.
Widzisz?
No.
Ale czemu? Co tu zajebało?
Ale nic nie było takiego, żeby... Siwy dym. Ale nic takiego nie było, żeby ją zblokowało, bo to gdzieś tu pociągnęło właśnie na tej kupce trawy. Nie ma nic.